Kreacja to tworzenie. Wszystko, co kreujemy, jest naszym subiektywnym przedstawieniem rzeczywistości, idei, przekonań, czy nawet opowiedzianych historii, które wydają się obiektywne, ale myślę, że nigdy nie będą. Kreacja jest wszędzie, jest w każdym z nas. Jeśli jesteśmy fotografami, to jest w fotografiach, które tworzymy. Jest w nas jako fotografach. Na przykład fotograf dokumentalista kreuje historię, opowiada o ludziach, o świecie, dobiera formę, układa historię, czy to będzie kilkanaście fotografii w cyklu, czy więcej, czy to będzie książka fotograficzna, może wystawa. A portrecista kreuje wizerunek, wydobywa bohatera na zewnątrz w formie fotografii. Nie bójmy się kreować, ponieważ kreacja pozwala nam się całkowicie wyzwolić. Kreacja w najczystszej postaci według mnie występuje tylko wtedy, kiedy kochamy to, co robimy. Kiedy kochamy fotografować lub filmować, to przede wszystkim, ale jest jeszcze drugi czynnik. Kiedy to, co fotografujemy lub filmujemy, jest czymś, co nas pasjonuje, co nas interesuje osobiście. Tak naprawdę to, co ja wykonuję, to, co realizuję, to jest to, co w pełni chcę robić. Nie ma kompromisów. Nie decyduję się na coś, czego nie czuję, ponieważ to nie będzie doskonałe, to nie będzie doskonałe jakby z mojego punktu widzenia. I to, co robię, robię przede wszystkim dla siebie. Nie realizuję swoich projektów po to, aby mieć szerszą widownię, czy żeby zrobić to pod kogoś. Realizuję te projekty tylko i wyłącznie dlatego, że chcę je wykonać dla siebie. Chcę poznać kulturę, chcę poznać ludzi, których fotografuję. Chcę poszerzać jakby to swoją wiedzę, swoją świadomość na różne tematy. A dopiero później dzieją się takie sprawy jak publikacje. I myślę, że kiedy będę robił to, czego nie czuję do końca tutaj, to będę się wypalał. To będę takim trochę odtwórcą. W pewnym sensie może to spowodować, że po prostu nie będę lubił tego, co robię. Gdybym tego nie robił, to myślę, że zacząłbym się męczyć. Zacząłbym się męczyć, zacząłbym być po prostu odtwórcą. Aż w pewnym momencie moja praca, czy moja pasja, jaką jest filmowanie czy fotografowanie, po prostu stałaby się nie do zniesienia. W ostatnim czasie realizuję wideoklipy, teledyski. Teledyski tym się różnią od filmów dokumentalnych na przykład, że według mnie mają, nawet nie mają granic, jeśli chodzi o kreację. W filmie dokumentalnym jestem w jakimś sensie zawężony do pewnej historii, którą opowiadam. Mogę dobrać formę, pewną narrację, natomiast w klipie mogę dowolnie kreować. Nieskończona możliwość kreacji. Z tego też względu zacząłem to robić. Opowiem Wam trochę o ostatnim wideoklipie Nie ma mnie dla Miss Obsession.
Wszystkie nasze doświadczenia, czy filmowca, czy fotografa zresztą, czy dźwiękowca, czy montażysty gdzieś nas prowadzą. Natomiast kiedy mamy doświadczenie, kiedy już wiemy, co chcemy pokazać, gdzieś tam powstaje właśnie taka chmurka nad głową, która to wszystko kumuluje, zbiera i wyskakuje to, co chcemy zrobić, pokazać. Pierwszym etapem było spotkanie się z wokalistką, czyli z Olą. Usłyszałem od niej historię tego utworu, jak powstał tekst, z czego to wynika, co czuła, czym się inspirowała. Później dałem sobie tydzień na przemyślenie tego i na zastanowienie się, czy chcę to zrobić, czy czuję to. I w pewnym momencie jechałem samochodem, słuchałem tego utworu, w tym samym momencie dostałem od niego e-maila i to wszystko było takie nagłe złapanie całej idei klipu. To będą lustra, to będą odbicia, to będzie iluzja, to będzie w tym kierunku szło.
Nie ma mnie dla ciebie, nie ma mnie, nie ma mnie dla ciebie, nie ma mnie, nie ma mnie.
I nawet przyszło mi od razu do głowy, ok, chciałbym to zrobić z Małgosią Sajur, która fotografuje w ten sposób, abyśmy razem połączyli siły, jeśli chodzi o scenografię czy pomysły na jakieś ujęcia. Później doszła do nas Aneta, make-up i fryzura i wspólnie zaczęliśmy działać. Cały wideoklip powstawał w ciągu kilku tygodni na tej jednej kartce. Z dwóch stron są kody, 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 kody. Jest tekst piosenki i są różne informacje w formie właśnie liczb, 2,5, 5, kreseczek, jakichś prostokątów, czyli kadrów, które się gdzieś tam układają w kolejności. I te wszystkie kody, słowa kluczowe, których jest tutaj dziesiątki, jeśli nie setki, one są połączone z tą moją chmurą gdzieś tam nad głową i wystarczy mi zerknąć na jakiś fragment, od razu wiem, o co chodzi. Przez całe kilka tygodni zapisywałem, zmieniałem, aż doszedłem do momentu, kiedy zaczęliśmy realizację i praktycznie nie korzystałem już z tej kartki, już nie musiałem, ponieważ cały klip już powstał w głowie. Według mnie nie ma sensu tworzyć wideoklipów, dokumentów, które są tylko obrazkami. W tym przypadku mamy muzykę, mamy słowa, te dźwięki muszą przede wszystkim wibrować razem z obrazem. To musi do siebie pasować. To jest jedna rzecz oczywista, ale druga, powinna się pojawić historia, żeby to było spójne.
Żeby była harmonia w tym, żeby była historia, żeby te ujęcia ze sobą grały, żeby ze sobą były zsynchronizowane i żeby było też zakończenie odpowiednie. Zresztą też ciekawa historia, bo to już był ostatni dzień zdjęciowy, czyli drugi, i wieczorem już nie było prawie światła. Ja mówię, nie, jeszcze nagramy to jedno ujęcie, ale przecież to niemożliwe, nie ma światła. No ale ISO 8000, wejście na parapet, aby być blisko światła z zewnątrz, mroku już, który zapadał. I postawiliśmy sofę, kanapę i było to ostatnie ujęcie. Ostatnie ujęcie, ostatniej chwili, na ostatnich promieniach światła, które wpadały do mieszkania i to ujęcie okazało się najlepszym ujęciem do zakończenia całego wideoklipu. Właśnie, tak to <laughs> bywa czasami, że kreujemy i w tej kreacji będąc, wiele rzeczy dzieje się na ostatnią chwilę. W idealną chwilę. Nawet jeśli czujemy, że nie mamy już czasu, to ten czas jest, on jest odpowiedni. Nie wprowadzajmy stresu, nie wprowadzajmy poczucia braku czasu. Ono jest odpowiedni, on jest wystarczający. Nawet jeśli jakieś ujęcie nie wyszło, to dlatego, że miało nie wyjść. Miało nie wyjść. Po prostu miało nie wyjść. I nie wyszło, ponieważ zaraz pojawił się pomysł na inne ujęcie, lepsze niż to przed chwilą. I wykorzystujmy to, myślenie pozytywne. Nie wyszło? Okej, nie wyszło. To znaczy, że mogę to zrobić lepiej, mogę to zrobić inaczej. I szukajcie rozwiązania i zawsze się znajduje. Znaczy ja nie wyobrażam sobie, że się nie znajduje. Po prostu jesteśmy kreatorami tego, twórcami. I myślę, że to jest najważniejsze. Nie wierzyć w to, że się nie uda.
Jestem więźniem, choć mnie otacza mur i brama pod napięciem, ręce stopi sznur. Jej, moja dobra wola, moja wiara w cud. Chciała stopić twój bezduszny lód. Nie ma mnie dla ciebie, nie ma mnie, nie ma mnie dla ciebie, nie ma mnie.